Jezus zmartwychwstał. Jezus naprawdę zmartwychwstał. Przyjaciele, tak wiele wpaja nam się wiedzy na temat tego, że Jezus zmartwychwstał. Nie wiem jak wy, ale ja przez dwadzieścia trzy lata mojego życia, czyli dziesięć lat temu, myślałem, że wierzę, a tak naprawdę miałem tylko baniak pełen teorii. Przyjaciele, Jezus naprawdę zmartwychwstał. On przyszedł, byś ty miał życie i to życie obfite. Ja byłem po rozwodzie, byłem osobą, której upadł biznes, byłem osobą, która skończyła na dnie. I mówię sobie, gdzie jesteś, Boże? Zakładałem maski przed ludźmi. Wiecie, uśmiechnięty zawsze Tomek, bo nazywam się Tomasz Dorożała, uśmiechnięty zawsze, ale później się okazuje, że co? Że na pokaz, bo tak naprawdę w sercu pełna zadra i nieprzebaczenie do samego siebie. Kiedy patrzyłem w lustro, mówiłem, ty gnoju, ty, nienawidziłem sam siebie. I tak właśnie, takie było moje życie. I nazywałem się oczywiście katolikiem, chrześcijaninem, jak zwał, tak zwał. Raz bywałem na jakichś pielgrzymkach, często bywałem w kościele, raz nie. Zależy od tego, jak mi się chciało. Raz było oczywiście tutaj dwudziesty czwarty grudzień, później jakiś tam kwiecień, jakiś tam maj. Oczywiście, jak mi się chciało, od święta do święta. I to nazywałem wiarą. Chodzenie do kościoła nazywamy często wiarą. Przyjaciele, to nie jest wiara. Jezus Chrystus nie umarł i zmartwychwstał po to, byście mieli, przyjaciele, płytki system religijny, ale po to, byście pojednali się z Nim i weszli w głęboką więź z Bogiem. Nie na zasadzie religijnej do indoktrynacji, ale na zasadzie zrozumienia, że to Jezus, że to Syn Boga oddał życie za ciebie, żebyś ty mógł mieć życie i to życie obfite. Żadna religia nie oddała życia za ciebie. Czy to katolicka, czy protestancka, czy Świadków Jehowy. Żadna religia nie oddała życia za ciebie, ale Jezus, ale Jezus oddał życie za ciebie, żebyś ty mógł żyć, żebyś ty miał życie. On nie przyszedł, żeby ciebie potępić, ale On przyszedł, żeby ciebie zbawić. Ale nie przez system religijny i wmawianie tobie, że potrzebujesz przestrzegać dziesięciu przykazów, że potrzebujesz jakichś przykazań, że potrzebujesz sakramentów. Nie tak, ale tak, że ty potrzebujesz Zbawiciela. Przyjaciele, ja się obudziłem, kiedy miałem dwadzieścia trzy lata i zobaczyłem, że jestem w ciemnej dolinie. Zobaczyłem, że chociaż katolik, mający wszystkie sakramenty, jestem dzieckiem diabła, bo dzieckiem diabła jest ten, kto się z Bogiem nie pojedna. Możesz mieć wszystkie sakramenty, możesz być dobrym człowiekiem, ale bez pojednania z Bogiem, przyjacielu, to jesteś dzieckiem diabła. I ja takim byłem i powiedziałem, ale już nie chcę być. Ja chcę Ciebie, Jezus. Ja naprawdę Ciebie chcę. Ja naprawdę wyznaję Cię jako mojego Pana i Zbawiciela. Nie jako religię, nie jako system, Ale jako człowieka Boga, Boga człowieka, któremu chce, z którym chce być jedno. I o to chodzi w tym wszystkim, że to On przyszedł i oddał życie za ciebie, żebyś ty mógł żyć i nie pójść na sąd, ponieważ sąd nadchodzi, ale wybawieniem od sądu jest Jezus Chrystus. I dlatego ty możesz być zbawiony już dziś. I Bóg dał mi życie i to jak obiecał, życie obfite. Kiedyś byłem rozwodnikiem, miałem problemy z samym sobą. Chodziłem dwanaście razy w tygodniu na siłownię, bo słyszałem w głowie tylko, że jestem do bani. A dzisiaj jestem człowiekiem, który zupełnie inaczej funkcjonuje. Mam kochającą mnie żonę, dziecko i wszystko mi się układa, czegokolwiek się dotknę, ponieważ Jezus stał się naprawdę moim Panem. Jezus to nie religia, Jezus to nie system religijny, który ciebie może coś tam cię uratować. Religia cię nie uratuje. Żadne drzewo wystrugane na Jezusa też cię nie uratuje. Żadna mąka zrobiona na jakiś opłatek też, przyjacielu, ciebie nie uratuje. Ale Jezus ciebie uratuje. Żaden obrządek religijny, żadne hostie, żadne obrazki, żadne modlitwy do świętych, ale Jezus i On zapłacił cenę na krzyżu i zmartwychwstał. Nie po to, żeby stworzyć system religijny, nie po to, żeby to stworzyć. System religijny powstał, został stworzony przez człowieka kilkadziesiąt, bądź nawet później usankcjonowany kilkaset lat po Chrystusie, przyjaciele. Człowiek to zrobił i człowiek wplótł w to zasady i mechanizmy, które nas oskarżają i potępiają. I sam byłem w tym. I po przyjaciele okłamano nas, że system katolicki, system protestancki, system religijny to jest system od Boga. To nie jest system od Boga. Często pytam się, przyjacielu, czy wierzysz w Boga? Odpowiedź brzmi tak, chodzę do kościoła. Przyjaciele, nie rozumiemy często, czym jest wiara w Boga. Wiara w Boga to nie jest chodzenie do kościoła. Przecież czy nie napisano w pierwszym liście do Koryntian, że twoje ciało jest świątynią Boga? Widzicie, przyjaciele, nie kładą nam nawet fundamentów, że to my, każdy wierzący człowiek, który naprawdę wierzy w Jezusa Chrystusa, który naprawdę wyznał Go Panem i Zbawicielem, staje świątynią Boga. To jak wtedy zgrzeszysz, nie chodząc w niedzielę do kościoła? Jak wtedy zgrzeszysz, jak ty stałeś się kościołem? Widzicie, przyjaciele, ten system. Jest to system manipulacji, który oskarża nas, żebyśmy chodzili do spowiedzi, żebyśmy na chwilę mieli jakiś tak zwany przełom, a później znowu problem. Nie o to chodzi, przyjaciele, ale chodzi o to, byś ty pojednał się z Bogiem, który naprawdę żyje, który naprawdę zmartwychwstał.
Ja wierzyłem w to na papierku, ale dzisiaj jestem człowiekiem, który realnie wierzy w Jezusa. A ty, przyjacielu, jeżeli określasz się jako wierzący, pamiętaj, zweryfikuj swoją wiarę. Czy to czasem nie jakaś religia tandetna? Zobacz, czy naprawdę wierzysz. Zobacz, jak co jest napisane w Nowym Testamencie, który najczęściej kurzy się w domu. Zobacz, co mówi Słowo. A przyjacielu, jeśli jesteś ateistą, to marny twój los, ale możesz się narodzić na nowo. Możesz przyjść do Jezusa już dziś i powiedzieć, że jesteś Jego, bo Jezus Chrystus naprawdę zmartwychwstał. Dlatego jeśli chcesz, to przyjdź. Jak jesteś chory, uzdrowimy cię w imieniu Jezusa. Jeżeli jesteś chory, potrzebujesz pomocy, przyjdź, nałożymy na ciebie ręce i zostaniesz uzdrowiony tu i teraz. Jeśli potrzebujesz pomocy, masz myśli depresyjne, przyjdź, zostaniesz uzdrowiony tu i teraz. Ja też, przyjaciele, miałem rozdwojenie jaźni, miałem problemy z psychiką, byłem w depresji, chciałem popełnić samobójstwo, miałem wiele różnych problemów. To była za wiara, jak wyglądałem jak, jak dno, jak na dnie byłem. Ale Jezus powiedział, że moje życie mają, moje owce mają życie i to życie obfite. I zacząłem temu ufać. Wyszedłem z depresji, wyszedłem z potępienia. Dzisiaj jestem nowym człowiekiem dzięki temu, co zrobił Jezus na krzyżu. Bo to Jezus mnie uratował. I dzisiaj mam nadzieję i wiarę i tak żyję i codziennie się spełniam. Dlaczego? Ponieważ ta wiara działa i o to chodzi w zmartwychwstaniu, że wiara działa, że nie jest czymś, co było dwa tysiące lat temu, nie jest czymś sztucznym, wytworzonym przez ludzi, ale wiara w zmartwychwstanie działa. Moja mama miała dziurę w rdzeniu kręgowym, nieuleczalną chorobę, jamistość rdzenia i modliła się Ojcze Nasz, zdrowaś Mario, i nic nie działało. Ale kiedy wyczytałem w słowie, że nałożysz ręce na chorych, oni będą uzdrowieni. Nałożyłem ręce na chorą moją mamę z moim, z moim bratem i została uzdrowiona natychmiastowo. Do dzisiaj nie ma dziury w rdzeniu kręgowym. Naukowcy nie wiedzieli, co zrobić, lekarze, i rzucali papierami, bo mówili, możesz się uważać za cudownie uzdrowioną. Przyjaciele, to była moja mama, jest, bo żyje oczywiście do dziś, ma się dobrze i to jest zmartwychwstały Jezus. Tak wiele mówimy o Bogu. A przynajmniej tak jak ja, nie mamy w ogóle zrozumienia, kim On jest i co On zrobił. Jezus to jest inna postać, niż nam wmówiono. Człowieku, zapraszam cię dzisiaj do tego, byś sam w domu zobaczył, czy tak mówię, jak, czy jak mówię, to jest prawda. Otwórz Biblię, zobacz, co jest. Nie unikaj tematu, nie uciekaj. Były święta i co? I teraz Sylwester. I co? I tak dalej w kółko. Koronawirus. Ludzie się boją jakiegoś tam, jakiejś tam grypy. Przyjaciele, koronawirusy są od siedemdziesiątych czy osiemdziesiątych lat, albo od dawien, tylko je wtedy odkryli. Przyjaciele, to wszystko jest normalne. Jesteśmy w, jesteśmy w systemie kłamstw i manipulacji.
A ludzie siedzą w tym i się boją. Przyjacielu, nie musisz się bać. Jezus, kiedy wszedł do mojego życia, kiedy stałem się z Nim jedno, kiedy zobaczyłem, o co w tym chodzi, przestałem się bać, ponieważ Jezus naprawdę zmartwychwstał i nie mam ducha lęku, ale ducha odwagi, który mówi: Abba, tatusiu. I ty możesz mieć tak samo. Możesz być wolny od tego świata, możesz być wolny, jak sanki w maju, przyjacielu, od tego świata. Możesz żyć pełną piersią, możesz żyć i się spełniać bez chorób. Widzicie, co ten świat ma? Kiedy chcemy iść do przodu, nagle choroba, nagle długi, nagle trach, kolano strzela, co się dzieje? Tak jest i mówimy sobie, no tak widocznie musiało być, muszę się pokory nauczyć. To jest nieprawda. To jest nieprawda, ale zostaliśmy, nie zostaliśmy nauczeni o duchowych zależnościach. Nie wiemy, kim jest Jezus. Nie rozumiemy, co się stało na krzyżu. I olewamy tą sprawę. Ja olewałem przez dwadzieścia trzy lata. Dzisiaj mam trzydzieści trzy lata. Jestem najszczęśliwszym człowiekiem na ziemi. Dlaczego? Ponieważ uwierzyłem w Jezusa, że jest moim Panem i Zbawicielem. Uwierzyłem, że tylko On może dać mi życie i życie obfite. Stanąłem na pewnym fundamencie i tak samo możesz mieć ty. Nie na fundamencie tym, czy masz męża, czy żonę. Bo mnie zdradzi, bo mnie nie zdradzi. Ciągle w zmartwieniach. Bo muszę robić dobrze, nie muszę robić dobrze. Muszę żyć dobrze, muszę żyć. Muszę komuś coś udowadniać. Nie tak. Jezus Chrystus zapłacił cenę za ciebie, byś ty mógł żyć i to żyć obficie, i to żyć na stabilnym fundamencie szczęścia. Jezus Chrystus uwolnił ciebie od wszystkiego, ale kiedy jest to aktywne, kiedy to przyjmiesz i weźmiesz jako swoje, ponieważ jest napisane, co moje, to wasze, mówi Pan. Przyjaciele, weźcie już dziś zbawienie dla siebie. Ponieważ religia katolicka, protestancka i Świadków Jehowy nie da tobie pewności zbawienia. Proste pytanie, czy jakbyś dzisiaj umarła, umarł, czy wiesz, że znajdziesz się w niebie? Czy tak szczerze możesz odpowiedzieć dzisiaj, teraz przed sobą, że wiesz, że znajdziesz się w tak zwanym niebie, jeżeli teraz byś umarł? Większość ludzi nie wie i może ty nie wiesz, a ja coś ci powiem, jeśli nie wiesz, to się tam nie znajdziesz, bo wiara jest pewnością. Potrzebujesz mieć pewność zbawienia. I wiesz, dlaczego nie wiesz? Ponieważ nie wiesz, czy jesteś wystarczająco dobry dla Boga, by cię tam wsadził. A ja ci coś powiem. Jeżeli myślisz, że będziesz kiedykolwiek wystarczająco dobry, to nigdy dobry nie będziesz. Nigdy twoje uczynki nie zrobią na Bogu wrażenia. I coś dalej ci powiem. To Jezus zrobił na Bogu wrażenie. To Jezus umarł i zmartwychwstał, żebyś ty mógł żyć. To Jezus wypełnił dziesięć przykazań i czterysta innych. To Jezus to zrobił, a nie ty. Ty masz przyjąć ofiarę Jezusa i żyć pełną piersią.
Jako dziecko narodzone z łaski, przez wiarę, za darmo, żebyś się czasem nie chlubił, że masz to przez swoje uczynki. A co robi religia? Muszę być dobry, muszę mieć to, muszę tamto. I dlatego człowiek nie jest pewny zbawienia, bo jeszcze nie jest zbyt dobry, żeby jednak być zbawiony. Przyjaciele, nigdy nie będziecie zbyt dobrzy albo zbyt źli, żeby mieć zbawienie, ponieważ zbawienie nie pochodzi z waszych uczynków i nigdy nie będzie. Dlatego religię możecie sobie wsadzić w tyłek. I ja sobie w tyłek wsadziłem ten religijny system i podtarłem sobie nim moją żyć. I powiedziałem, nie będę tak żył, bo to jest system kłamliwy, ale Jezus to prawda i On prawdziwie chce, byście żyli bez systemu religijnego, jako ludzie od Boga. Nadzieja jest dla każdego, który słucha, ale dziś nie zatwardzaj swojego serca, jeśli słyszysz moje słowa. Tylko słuchaj, proszę Ciebie, pojednaj się z Bogiem prawdziwie. Ja przez dwadzieścia trzy lata swojego życia, jako narodzony katolik, jako osoba, która była w tym systemie, jako osoba mająca wszystkie sakramenty, uklękłem dziesięć lat temu i powiedziałem: Jezu, ja Ciebie po prostu nie znam. To był tylko system, w którym byłem. Ja nie miałem tego w sercu. Ja tak naprawdę mam to w tyłku, za przeproszeniem. A na pokaz robię coś nawet przed ludźmi. Bo co? Bo trzeba mieć ślub, bo trzeba mieć sakramenty, no bo co ludzie powiedzą, bo dziecko będzie nieprzyjmu-, nie, nie, nieprzyjęte będzie w szkole, jak nie będzie chodzić na religię. Ale tak naprawdę nie mam tego w sercu. Dość tej hipokryzji, ludzie. Dość hipokryzji. Czy myślicie, że Bóg nie widzi waszych serc i nie widzi tego, że jesteście hipokrytami? Ja byłem hipokrytą. Mówiłem, że jestem wierzący, a tak naprawdę nie miałem z tym nic wspólnego. Ale zmieniłem to. Uznałem Jezusa jako Pana i Zbawiciela. Nie katolicki system, nie protestancki system, nie system Świadków Jehowy, ale Jezusa Chrystusa. Zacząłem badać temat, zacząłem szukać, bo kto szuka, znajduje. I zostało mi powiedziane. I ja gwarantuję Tobie, jeśli Ty, kochany, zaczniesz szukać, to zobaczysz, że znajdziesz, bo Jezus powiedział, kto szuka, ten znajduje. I nie muszą Ciebie ciemiężyć choroby, i nie muszą Ciebie ciemiężyć psychiczne rzeczy. Ale możesz być człowiekiem wieczności i możesz stać na prawdziwym fundamencie i możesz mieć także dodatkowo życie tu na ziemi obfite. Ja nazywam się Tomasz Dorożała i dziesięć lat temu poznałem osobiście Jezusa Chrystusa i zaświadczam to Tobie dziś. Poznaj Go też. Dziękuję.